W Fortnite wreszcie pojawiła się ostatnia aktualizacja tego sezonu, czyli trzydzieści dwa kropka jedenaście. A w tym filmie sprawdzimy, co zostało dodane, jakie zmiany pojawiły się na mapie i naprawdę jeszcze więcej. Także oczywiście oglądajcie ten film do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem, bo jesteśmy naprawdę blisko do tysiąca subów. A jeżeli ten materiał wam się spodoba, zostawcie tu łapeczkę do góry. No i oczywiście jak będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to jak najbardziej możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod, a teraz zapraszam do oglądania. Dobra, więc na samym początku możemy zauważyć, że w lobby pojawił się licznik do końcowego wydarzenia, czyli do remiksu finał. Tak jak widać, jeszcze zostało całkiem sporo czasu. No i przy okazji wreszcie pojawiła się długo wyczekiwana funkcja, czyli buty. Także mamy buty w Fortnite, możemy sobie teraz właśnie to założyć na, z tego co wiem, to chyba każdego skina, jaki istnieje. Także yo, dobra, <laughs> to dosłownie działa na każdym skinie. Także możemy mieć pana... A nie, nie działa na każdym skinie? Czy... Nie, nie działa! Jak to? Nie mogę mieć butów na mrożonie? Dobra, bez sensu jest ta <laughs> aktualizacja. Ale dobra, tak czy siak mamy buty, no i przy okazji mamy ten licznik. No i teraz oczywiście idziemy do giereczki zobaczyć, co dodali. Dobra, moi drodzy, także jesteśmy już w giereczce i lecimy na nową miejscówkę, która z tego co widzę to nawet nie jest nazwana, ale jest to właśnie ten punkt Worlda i tu są jakieś w ogóle fale, co jest grane? Yo, ej, dobra, tego nie widziałem. Co jest grane? Wielki Juice wrld jest tutaj, także okej, dobra, ej, to jest mocne, tak szczerze, tego się nie spodziewałem. Ogólnie jest to moja pierwsza gra po aktualizacji, ani razu jeszcze właśnie nie grałem po tym update'cie. No i wiem, jakie są mniej więcej zmiany w loot poolu, natomiast tego generalnie no, nie widziałem, także bardzo ciekawa sprawa. I z tego co widzę, to punkt Worlda jest chyba tylko i wyłącznie tym czymś, bo to nawet nie jest miejscówka, to jest chyba po prostu ten ziomek i tutaj chyba nic nie ma, tak mi się wydaje, w sensie jakiejś jego właśnie miejscówki, ani nic takiego nadzwyczajnego tutaj nie ma, poza oczywiście jego uhonorowaniem tutaj, czyli mamy tutaj wielkiego Juice WRLDa. Bardzo ciekawa sprawa i mamy nową pompę, w sensie nową strzelbę ładowaną, jest to charge po prostu, tylko że przywrócone do gry. Bardzo spoko sprawa, a my bierzemy sobie jakiś loot i stąd w sumie idziemy. No mamy wielkiego Juice WRLDa, także naprawdę mega kozacka sprawa. Oczywiście jest to pewnie związane z wydarzeniem, które pojawi się już trzydziestego, a my lecimy sobie, moi drodzy, w tym momencie na właśnie koci kącik. Kurczę, no trochę, trochę jest do tej miejscówki. Okej, moi drodzy, także jesteśmy na miejscu, tutaj w ogóle na wejściu jest jakiś ziomek, który dostał trzydzieści i przy okazji musimy go sobie szybko wyeliminować. Dobra, dead. I mamy tutaj, kurczę, kitka. Ej, bez kitu, to był kitek na tej miejscówce. O kurczę, i mamy jego granatnik. Co to robi jego granatnik tak losowo? Dobra, nie wiem, co tutaj się dzieje. Czemu jego granatnik losowo sobie leży na ziemi? To jest akurat dla mnie niezrozumiała sprawa. Natomiast dobra, bierzemy sobie oczywiście tutaj jakąś broń i gdzie jest ten kitek? On se zniknął, tak? On se po prostu... O nie, on jest tutaj! O kurde, żeby on mi tylko tej pompy nie trafił, bo będzie wtedy mega, mega przypał. Dobra, eliminujemy go sobie szybciutko oczywiście.
Let's go, dobra, i mamy go. I co jest? Dwa granatniki mam? Co? Jak to działa? O co z tym chodzi? Czemu mam dwa granatniki? I czemu jeden jest nieskończony? Co? O co tu chodzi? Dobra, mam jeden nieskończony, drugi skończony. Może to jest jakiś błąd? Nie, może odkryłem coś, czego nie powinienem odkrywać tak do końca, ale ciekawie. Także mamy dwa granatniki Kitka, które chyba nie powinny być dwoma granatnikami Kitka, a są rzeczywiście, czyli tak, ten jest niezniszczalny, rozumiem? Tak, ten jest niezniszczalny, ten, znaczy w sensie niekończący się, a ten jest kończący. Nie rozumiem, ale naprawdę fajna sprawa. Okej, także najprawdopodobniej jest to jakiegoś rodzaju błąd, który został odkryty na filmie, więc ten sobie w sumie wywalę, bo po co mi jest ten? No mamy dwa, tak? Mamy dwa, jeden jest nieskończony, drugi jest yy, na amunicję, więc po co nam ten na amunicję, skoro mamy nieskończony i ktoś mnie jeszcze zaprasza teraz do znajomych, mordeczko, ja tutaj w tym momencie staram się jeszcze znaleźć jedną rzecz, ponieważ jest jeszcze jedna rzecz, która nie została znaleziona, a przydałoby się też ją oczywiście znaleźć. Dobra, mamy... Wydaje mi się, że całkiem spoko lucik. I zobaczymy zaraz, czy ta strzelba Kitka dalej bije dwieście. Ona kiedyś biła dwieście, bo tyle, tyle pamiętam. I dobra, i okej, sto. No sto to taki, taki wynik, wiecie, całkiem przyzwoity. Dobijamy sobie tego ziomala i idziemy dalej. Tutaj mamy naszego... A, on też przechodzi na naszą stronę, czyli klasycznie. Bardzo fajna sprawa, siemano, tutaj jest jakiś ziomal. Czemu to, automaty- to automatycznie oświetla ludzi, jak się tym trafi, czy o co z tym chodzi? Dobra. Natomiast tutaj jest jeszcze pan Rybka, co? Ej, dobra, ten Juice wrld tak przerażająco się na mnie spojrzał, patrzcie to, widzicie to? Go widać przez tą strefę, to jest naprawdę niesamowita sprawa, że coś takiego dodali. E, no kurczę, widzicie to? Kurczę, no przecież to jest, to jest kozackie, nigdy czegoś takiego jeszcze nie było, więc coś chociaż ten remix wprowadził. Dobra, tutaj jest ziomek, siemano. Też nie masz tego itemka. Oczywiście, jakby ktoś się zastanawiał, jaki itemek chodzi, to chodzi o itemek generalnie Juice WRLDa. <laughs> Tak, jest itemek Juice WRLDa w grze, który chciałbym bardzo znaleźć, ale nie mogę go znaleźć. Nie mam absolutnie pojęcia, gdzie on się znajduje. Ale widzę, że tutaj się znajduje kolejny oponent mój, siemanko, dobra. Oj, dwóch nawet oponentów, siemanko. A jak któryś z was ma to, to będzie bardzo miło z waszej strony, chłopaki, ale mam nadzieję, że nie macie tego, okej. Ty masz to? Też tego nie masz? Nikt tego nie ma? Dużo, jak na to, że to był ostatni update sezonu, ale no tutaj nie było jakichś mega dużych oczekiwań na tą aktualizację. To jest akurat e, prawda. Je, jest dobra! Działo obfitości Juice WRLDa. Let's go! Jest Lucy. Co jest grane? Dobra, znaleźliśmy itemek Juice WRLDa, więc w tym momencie mamy wszystkie nowe itemki z aktualizacji. W sensie jest ich tam jeszcze parę, ale w sumie, dobra, może tam jeszcze będzie coś z tego nowego, nowego tego, z nowego update'u, bo tam jeszcze parę rzeczy dodali, ale tu chyba nie będzie. Okej, także nie będzie. Dobra, mamy działo obfitości Juice WRLDa i czy to, moi drodzy, jest to, co myślę? To jest chyba to, co ja myślę, tak? Czyli to jest po prostu bandażownica, tylko że z logiem Juice WRLDa, tak? Tutaj jest Juice wrld, tak, dziewięć dziewięć dziewięć, dobra, wszystko jest tutaj ten.
Jest Lucid Dreams, jak podnosicie tą broń. I czy ona daje kewa? Co jest? O kurde! Okej, ona daje niską grawitację, a musimy sprawdzić, czy to daje H P na przykład. Dobra, weźmy sobie, zróbmy tutaj szybki skok wiary. Dzień dobry. Dobra, i zobaczmy. Okej, to daje... Trochę to daje. I mamy przy okazji efekt niskiego skoku. Także naprawdę ciekawie. Dobra, mamy tam jakiś ostatni ziomali. A jak to będzie działało, jak zrobię tak i tak? Okej, dobra, i to fajne, podoba mi się. Hop, dead. Dobra, tutaj mamy kolejnego. Let's go. No i ta pompa fajna też, bo oświetla, tak? Czyli mogę sobie... A, no dobra, to nie ma <laughs> takiego zasięgu, zapomniałem, dobra, nieważne. Ale fajne te itemki są, fajne. Taki troszeczkę się przypomina loot pool sezonu trzeciego. No bo teoretycznie w sumie teraz miał być sezon trzeci, ale jest tylko loot pool sezonu trzeciego. Także są zmiany, są zmiany. Tych zmian jest, kurczę, całkiem sporo. I robimy tak, tak i teraz normalnie się tak wybijamy. Ej, fajne to jest, dobra. Więc, ej, idealnie na to poleciałem. Dobra, to jest ostatni praktycznie ziomek, siemano. Let's... Oj, chciałem powiedzieć, że let's go, a ja go tak skikowałem, dobra, nieważne. I zostały dosłownie dwie osoby jakieś, coś takiego, czy tam jedna nawet, nie wiem, już sam nie jestem dosłownie w stanie tego powiedzieć. Natomiast zaraz sobie rzeczywiście znajdziemy tego ziomka. Dobra, widzę ostatniego ziomka i uwaga, let's go! No i zwyciężyliśmy w ten oto sposób giereczkę. Ja dziękuję wam za obejrzenie. Pamiętajcie o kodziku hexokod w sklepie. Trzymajcie się, cześć!